Wczoraj mówiłem, że dziś pomówimy sobie o FNAF SB Ruin DLC. Na razie nie, bo jest ciekawszy temat do omówienia, ale wkrótce się on pojawi. Mimik w Pizzaplexie. No ja uważam, że nie. We FNAF Secret of the Mimic dowiadujemy się, że były tak naprawdę dwa mimiki. M1 i M2. M1, czyli ten prawdziwy mimik, wiemy, że łatwo się go uczyło, żeby udawał Fionę, czyli matkę dla Davida. Ale M2 już gorzej uczył się. Jest przykład pod koniec gry, że był źle nastawiony do Edwina. Zobaczcie sobie, jak bardzo zmienił się mimik. Mimik z SOTM-a. Mimik z FNAFa SB Ruin DLC. I jak już widzieliście po napisach, mam swoją teorię. Zobaczcie samą głowę. No, Mimik na pewno oczu by sobie nie wymienił. Przyjrzyjcie się w ogóle chwilę. Sama szyja, szczęka czy głowa to w ogóle do siebie nie pasuje. I tu pojawiam się ja z moją teorią, że to jest M1, a to jest M2. Teraz wam opowiem trochę o fabule, ponieważ jak wiemy, w zapadliskach Mega Pizzaplexu była tam głowa Fredonga. I ogólnie Fazbear Entertainment miało tam plan, ponieważ są po prostu części z dawnej pizzerii, chcieli tam zrobić muzeum i na tym sobie zarabiać. Za którymś razem, gdy oczyszczali tamtą starą pizzerię, no to przywieźli im po prostu jakieś animatroniki stare samochodem oraz Mimika, którzy te animatroniki miały być na wystawie. No, stało się trochę inaczej, bo tamte animatrony były zepsute, lecz Mimik działał i pracownicy pomyśleli, że powiedzieliby Mimikowi, żeby on za nich sprzątał, a oni nic nie będą musieli robić, a zarabiać na tym. Lecz no niestety to nie wypaliło, Mimik ich pozabijał i został na dole Mega Pizzaplexu i Fazbear Entertainment o tym wiedziało i nawet nic z tym nie robiło, tylko to zostawiło. Wróćmy się do czasów 1975, gdzie rozgrywa się gra Secret of the Mimic. W tamtej grze mamy sekretne zakończenie, gdzie po prostu Mimik naśladował Davida, my opowiadaliśmy mu bajkę i on w końcu poszedł spać do łóżka. I moja teoria jest taka, że on w tym łóżku już został, bo tam się jego endoszkielet wyłączył, więc on tam został. Według mnie po prostu można powiedzieć, że zginął. Wiadomo, to robot, kumaci, no i FNAF Security Breach Ruin DLC dzieje się 2-3 lata po tym, jak Grzesiu i Fredong uciekli z tamtego Mega Pizzaplexu, ponieważ wiemy, że było ich dużo na świecie. I moja teoria jest taka, że po prostu w sekretnym endingu w SOTM-ie po prostu jakby Mimik zaczął udawać Davida i się wyłączył, a endoszkielet, który został przywieziony do Fazbear Entertainment w Mega Pizzaplexie, to jest M2. Jakby ktoś nie wiedział, M2 i M1 to jest po prostu Mimik 1, Mimik 2. A Fazbear Entertainment zostawiło Mimika M2, W zapadliskach Mega Pizzaplexu, bo myślało, że na tym też zrobi jakieś muzeum. Lecz M2 zatrzasnął się za ścianą betonową w zapadliskach i tam już został. Ale poczekaj, poczekaj, skoro M2 mimikowało Gregoriego i odezwało się do Cassie, żeby przyszła uratować Gregoriego, a tak naprawdę M2 z tego zapadliska, to jak Mimik mógł mimikować Gregoriego? Skąd on go znał? Jak dobrze prawdopodobnie każdy wie, M2 to także był Burntrap, który po prostu udawał go, ale więcej obejrzyjcie sobie pod koniec wcześniejszego odcinka. Więc M2 jako Burntrap z tamtego boss fightu zna głos Gregoriego, no bo sam z nim walczył i może go mimikować. Więc odezwał się do Cassie, Cassie przyszła i go odblokowała, uwolniła. Pod koniec endingu FNAF SB Ruin DLC wiemy, że Mimik stracił rękę przy spotkaniu z windą, także na pewno będzie trochę słabszy. Że podsumowując ten odcinek, po prostu stworzyłem swoją teorię, nad którą pracowałem długo, więc zostaw suba z dzwonem, łapkę do góry, bo mi to się pozwala rozwijać, a ciebie to nic nie kosztuje. A podsumowując ten odcinek, to po prostu są dwa mimiki, M1, M2, tak jak słyszeliśmy w SOTM-ie. M1 jako David zasnął w łóżku samego Davida w jego pokoju i się wyłączył całkowicie na stałe, a M2, który został przywieziony z innymi animatronami do zapadlisk Mega Pizzaplexu, by stworzyć tam muzeum, został tam i po prostu udawał Burntrapa, tak, mimikował Gregoriego, żeby Cassie tam przyszła, go otworzyła i go uwolniła. Pamiętacie może tego gościa? Nazywa on się MXES i przez całą grę wydawało nam się, że jak zakładaliśmy maskę Wani i przenosiliśmy się do świata AR, myśleliśmy, że jest on zły. Lecz tak naprawdę on jest dobrą postacią, tylko on nas powstrzymywał od uwolnienia Mimika. A przed samym uwolnieniem Mimika zamknęliśmy go w maszynie, którą widzicie tutaj, co nie? Więc teraz sobie porównajcie maszynę, w której zamknęliśmy MXES, a maszyna, którą Edwin zamknął Fionę w środku. Nie wiem dokładnie co, ale na pewno ma coś ze sobą wspólnego, ponieważ według mnie ta maszyna jest prawie że identyczna. Będę szukał teorii na ten temat, ale pewnie wrócimy do tego tematu, jak będziemy ogólnie omawiać SOTM-a. Mam nadzieję, że spodoba wam się ten odcinek, bo pracowałem nad tą teorią naprawdę sporo czasu. Zostawcie lajka, suba z dzwonem, was to nic nie kosztuje, a mi pomagacie się rozwijać. Do zobaczenia!